Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta na naszych chłopakach. W tym filmie chciałem wam coś pokazać, bo coś dziwnego się stało na naszych chłopakach. <laughs> Zaraz. Zaraz. Bo wczoraj mówiłem, że straciłem pieniądze. Dziś teraz mówię, że straciłem dom. I no zapatrzałem, kto to zrobił. Tutaj wziąłem tego gifta bloka, ale pisze, że explosion, czyli kto komuś tu wybuchł creeper, nie? Że aż tak mocno. I jest tylko jedna, jest jeden sposób, żeby sprawdzić, kto to zrobił. Bo ja nie wierzę, że ktoś przypadkowo wybuchł mi dwa miliony creeperów w chacie. Tu były drzwi i jak ktoś tu wprowadza creepery, to musiał wchodzić tymi drzwiami. Więc zobaczę, kto otwierał drzwi. I o której były wybuchy tutaj. Zobaczę tutaj na przykład. szesnasta trzydzieści dwa. I to tutaj szesnasta piętnaście. Tymek opened bird door. I szesnasta piętnaście, ta sama minuta. Eksplozja zniszczyła. Tu mamy już dowód na Tymka. Nie zamierzam mu nic zrobić, bo no podejrzewałem, że to był on, ale w sumie to pisałem mu, że to on zrobił, że wiem o tym, a on pisał, że, że nieprawda, że to nie on, więc nawet się nie chciał przyznać, ale to nic. Ja nie zamierzam nic zrobić, bo teraz okazało się, że Loczek y, miał mieć bana. Co tutaj się dzieje? O, bomba atomowa. Jakiś agresywny Loczek jest ostatnio. Ale co chciałem powiedzieć? No, chciałem powiedzieć, że Loczek miał mieć bana za kradzieże, wszystkie co zrobił, za wszystkie te, yy, za wszystkie swoje tam błędy. I dostał bana na siedem dni, ale ostatecznie tego bana nie miał. Nie wiem, co tam się wydarzyło dokładnie, nie pamiętam. No, a ostatecznie tego bana nie miał. Znaczy miał bana na siedem dni, który trwał przez piętnaście minut. I teraz właśnie mi tu Janusz mówi, że Loczek coś tam zrobił i muszę przyjść na Discorda, więc idę. No halo, halo, co tu
Kopczyk, halo.
No.
się dzieje?
Weź mi zapierz tą głowę, bo ja chcę wreszcie wrócić.
Nie, to jest moje, to jest moja głowa, ja z nią robię co chcę.
A do rzeczy, co się dzieje?
Zobacz.
Co się dzieje takiego, że musiałem przyjść?
Eee, po pierwsze, idź zobacz do Tymka, ale najpierw ci coś pokażę.
No.
Sprawdź no, ten, no, blokiem, o której to zostało postawione.
No ja wiem, że on był, bo on mi pisał na Messengerze, że haha, że haha, że haha i się skapnął, że bana nie ma.
No tak, tak, tak. I jako jedno, i jako jedyny był na serwerze od szóstej. A o szóstej został wysadzony dom Tymka.
Pokaż.
A kto był o szóstej?
No powiem ci tak, Kopczyk, tam nie ma całej skrzynki.
Ale jak używał T N T, T N T bardzo łatwo jest wykryć, po prostu trzeba znaleźć blok, w którym on postawił to T N T.
O Boże.
Nie, tam było po prostu explosion, tam creeperami chyba to wysadzone.
Aha.
Ale wszystko jest tak przeorane, że nie ma tej skrzynki, gdzie, on, gdzie Tymek tam miał trzydzieści bloków diaksów.
Tak w ogóle przed chwilą sprawdzałem, kto mi wysadził. szesnasta pięć. Tymek otworzył drzwi u mnie w domu. szesnasta pięć. Yy, eksplozja zniszczyła drzwi.
Aha.
Więc już wiem, że to Tymek, ale nie, nie zamierzam mu nic robić.
Ej, ten. Kopczyk, zrobisz coś z moją głową?
Nie no, jest moja i ja ją teraz wystawiam na sprzedaż.
A co mam zrobić z twoją głową? No to jest jego, no i co mam mu kraść? Co?
Oj kurde, a jak ja mam się niby odrodzić?
Jak Pioter musi kupić głowę.
Normalnie. Co tu się stało?
Albo trzy diamenty.
A niby ty taki święty i zrobiłeś taki konkurs, a to nagle o, nie pilnujesz nawet.
No nie było żadnej zasady, że nie można tego
Dobra, ale o co ci teraz chodzi?
Chodzi mi o tą głowę, chcę wreszcie, żeby ktoś ją wziął.
sprzedawać.
Dobra, spokojnie.
To jak ktoś ją kupi, to weźmie.
Okej?
Niespokojnie, bo to już trwa drugi dzień.
No właśnie o tym mówię.
Czy mówisz to Loczek?
No, bo on się tutaj wylogował jeszcze. Jak ja się od razu zalogowałem, to on się tu wylogował.
Dobra.
To się wylogo.
Skoro na tym serwerze są same dramy, to dzisiaj o... O której? Dzisiaj jest środa. Dzisiaj o czternastej za dwie godziny jest serwer zamykany.
Czemu?
Czemu?
Nie umiecie się dogadać, cały czas są jakieś wojny i nie chcę po prostu dalej tego prowadzić.
Zamykaj serwer.
Po prostu, y, Jaro, było oddać tą głowę, to by serwer nie był zamykany.
Ale to nie jest przez to, to jest przez te creepery. Twoja głowa teraz należy do mnie.
To jest przez to, że wchodzę, przez to, nie wiem, dostaję te pieniądze, wchodzę później na drugi dzień na serwer, nie mam tych pieniędzy, wchodzę na kolejny dzień na serwer, nie mam domu, beacona i wszystkich itemów w skrzynkach.
Ty, panie, ale ja tego nie zrobiłam.
Do tego, ja nie mówię do ciebie, że ty to zrobiłaś, a do tego jeszcze Tymek stracił dom i itemy.
No ja to pewnie też bym stracił, ale ja nie mam domu.
Jak się nie ogarniecie, dzisiaj o osiem, dzisiaj o dwunastej, czternastej jest serwer zamykany i jelo.
A Jurek...
Nie.
Nie no, no musi być jakieś rozwiązanie.
No to wymyśl rozwiązanie jakieś.
E, wszyscy się pogódźmy, zbanujmy Loczka na zawsze.
Podobno się kłócicie ze mną, jak wprowadzam jakieś zmiany i... i według was to...
Ja się nie kłócę.
Według Tymka przynajmniej. To musi być konsultowane z wami.
Ja się nie kłócę.
No, no właśnie to by było lepiej, że gdyby to było z nami konsultowane.
Dla mnie jest spoko.
To wtedy każdy by mógł powiedzieć, co chce, czego nie chce. Albo zróbmy ten, weźmy wszystkich, którzy grają na serwerze i są żywi. Zaprośmy tutaj na Discorda i ogadajmy wszystkie sprawy. sprawy.
To zaproś ich.
Dobra, to kto jest żywy. Jula robi pracę domową, Jula tam jest martwa. Trzeba poczekać, aż, aż ten, aż będą aktywni.
Panie, ja nie zapraszam ich, to jest twoje zadanie teraz.
No tak, mówię, czekam, aż będą aktywni.
O co? Tak ogólnie to... Gdzie Kajrzyś schował moją głowę?
No nie, ja ją wystawiam na sprzedaż.
W sklepie jest za sześć tysięcy dolarów.
No.
Chyba ciebie coś boli. I to na pewno nie głowa.
Nie no. A ja ogólnie y, Kopczyk wymyśliłem sposób ho- hoftu zabrać Tymkowi pieniądze.
No jak to? To jest bardzo dobre.
Y, zrobiłem sobie ten, stołniarkę na awku, nie? Żebym sobie tylko trzymał przycisk i to mi będzie kopać.
Aha.
I potem będę wszystko sprzedawał.
Ej, ale tutaj ostatnio drama. Se przeglądam normalnie czat. dwieście wypisków i normalnie drama się rozkręca.
Chodź zobacz moją stołniarkę, Kopczyk.
Bo Tymek tam wiesz, o co chodzi z Tymkiem.
No Tymek to jest najgorszy bandzior, tak powiem. Zabiera ludziom głowy i...
Rozwali mi pół chaty.
A w sumie dobrze, że stracił chatę.
No to teraz tym bardziej ci nie dam tej głowy i sprzedam ją za pięćdziesiąt tysięcy.
Panie, ale... On, on jakby...
No to się odrodzisz w normalny sposób. To, to że jest twoja głowa, która pozwala ci wskrzesić tak, tak o.
No.
To były zawody, panie, i to teraz do teraz się trzymam.
Tak, tylko że ten, yy, że to jest teraz teoretycznie moja głowa i ja z nią mogę zrobić co chcę, nie? A to, że ty mi czujesz dupę co chwilę.
Czemu wszyscy mnie tak nienawidzą w serwerze? Czy zadaję takie pytanie?
Nie, no ja nic nie mam w tych skrzynkach.
No, on tam miał trzydzieści bloków diamentów, też nic nie ma.
Ej, Kopczyk, mam do ciebie takie pytanie. Dlaczego mnie tak nienawidzą?
No z tym to tam...
Kopczyk, byś mógł, byś mógł bardzo cię proszę zbanować Loczka permanentnie.
Kto cię nienawidzi? Nie?
Czemu?
Po co permanent nie mam banować?
A jak, a jak ja zrobiłem ankietę, kto by chciał zbanować Loczka permanentnie i każdy by dał na tak, to wtedy byś go zbanował?
Nie, bo jesteście tutaj niewdzięcznymi skurczybykami.
Ja nie jestem niewdzięczna.
Jest i cały czas mi trujesz dupę, żebym cię odrodził.
Panie, ale to jest konkurs. To był konkurs, a nie kurde kto zabierze głowę i ten może sprzedać. To nie było tak.
No to był konkurs. Kto może, kto, kto znajdzie głowę, to jest jego.
Jarek. Chodź ze mną.
To.
Chodź ze mną.
To właśnie, zbuduj mi dom.
Co powiedziałeś?
Nie będę... Panie. Jesteś taki leniwy, że nawet po głupią elytrę nie możesz pójść.
O, już pokażę coś.
A to było niżej.
Tu jest ta skrzynka, nic tu nie ma.
Ej, Tymek ktoś napisał, że twoja drużyna zapłaci.
Po co tutaj? Co ja tutaj mam zdechnąć po prostu?
Masz, to jest dla ciebie. To też by bardzo chciałeś, to koniec.
O. Nie, Kopczyk nie żyje.
No, elo.
Why?